Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra, i witam was w kolejnym odcinku z gry Graveyard Keeper, czyli symulator grabarza. Tak, zaczynamy. Tutaj jest mój stary save, kiedyś tam kiedyś. Jak widzicie, z dwa tysiące dziewiętnastego rozegrano pięćset dwadzieścia trzy dni, bodajże, czy, no jakoś tak. Dobrze. Idziemy w tego save'a. Czyli macie dowód po prostu, że już kiedyś tą grę przeszłem, ale przypomniałem sobie o niej, że jest bardzo fajna i dużo tutaj można fajnych rzeczy robić. I z ciałami, i bez ciał, i jakieś alchemie, nie alchemie. Ale dobra, jesteśmy w naszym domku. Wstaję bodajże rano, więc ja bym zrobił tak, że wykorzystał naszą energię. Patyki się przydadzą. Oczywiście punkty też wpadają. I teraz tak. Pociupać trochę drzewek, bo przyda się. Ok, zaniesiemy sobie to. No, dziś będzie taki odcineczek właśnie trochę zbudowania, trochę z cięcia. Co to deszcz? O, chyba tak. A właśnie, to możemy też wykopać. Ciekawe, czy z tego dostaniemy... A nic żeśmy nie dostali. Mhm. To dość fajnie, dość ciekawie. Okej, patyk wpadł, dwa patyki i teraz jeszcze tą kłodę mamy. Także możemy coś już, myślę, zacząć robić z tego. Tu mamy jeszcze cienkie drzewo, widzę. Więc wykorzystamy, że to jest też blisko. No i będziemy zdobywać te... No to się też przyda, jakby nie patrzeć. Wyścinamy to wszystko, co damy radę, bo oczywiście tych grubszych, grub, grubszych drzew raczej nie damy rady. Ja od razu mówię, że sorry za mój głos, ale właśnie skończyłem nagrywać odcinek z This War of Mine. Odcinek wyszedł czterdzieści pięć minut, także dość sporo tam się działo. Też zaprasa-, zapraszam na... Nie bierz tego, okej. Okay. Też zapraszam tam.
Wykonaj. Kamienny ogród. Piasek rzeczny. Dziwne. A te kamienie możemy kopać? A też możemy kopać kamienie. O, to kupmy kamienie, bo też mamy skład kamienia. I z tego co wiem, możemy robić jakieś... Chyba... Jak to się nazywa? O, tu jest żelazo nawet. O, proszę bardzo. E, czekajcie, a na spacji się walczyło. Okej, mamy slajma. A, za mało energii. Musiałbym coś zjeść, tylko... O, mikstura energetyczna. Użyj. Okej. W sumie żelazo nie byłoby takie... Ruda żelaza. No, wpada nam ruda żelaza. <clears throat> Ciekawe, czy to nie jest ta ruda, o której mówił nam bodajże Krezolt, ten, jak on się nazywał, ten, ten kowal? Chyba tak. I dość dużo jest tej tutaj rudy. Proszę bardzo. Patrzcie się, ile tej rudy tu jeszcze jest. O, tutaj jest coś. E, nie mogę tego usunąć. Aha, no okej. A to możemy ściąć? Nie, zablokowane. Tak, chcę się przygotować. Aha, wymaga techniki. Dobra, czyli to już wszystko zablokowane. Ale nie wiem, czy czasem nie mam mało H P. Bohater. Mhm. Dobra, chodźmy zobaczyć, czy mam jakieś żarcie. Co bym mógł zjeść? Nie mam w sumie raczej nic.
Ale czekajcie, ja wiem, że gdzieś miałem jeszcze jakieś jedzenie, tylko gdzie? Hmm. Tu nie będzie czasem czegoś? Nie, pień pusty. A czekajcie, dziś jest jaki dzień? Co to za dzień dzisiaj jest, bohater postacie? Dziś jest dzień biskupa. Mhm, czyli biskup jest y, prawdopodobnie przy kościele. Ale dobra, okej. Mamy kamień, tylko tak, czy ja go... Okej, osioł przyleciał, przyjechał z ciałem. Dobrze, że byliśmy blisko. Chodźmy. Czaszka tu jest. Okej, sekcja. Wiem, że tak, ekstraktować krew. Sekcja i... A, błąd chirurgiczny. I tłuszcz. Dobra, ale ciało jest w miarę, tak? Więc weź zwłoki. No i musimy jeszcze go zakopać. No niestety. Tylko że teraz się zastanawiam, czy ja nie mogę użyć... A mogę użyć, okej. Okay. Grób. Aha, ale ja i tak nic nie mam, więc trzeba będzie porobić te wszystkie, jak to się nazywa, te wszystkie te, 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 te nagrobki, znaczniki. Dobra, tylko tak, tu, co tu mogę? Kamień szlifierski, aha, czyli tu mogę podreperować sobie, tylko mam tylko jedną osełkę. Wykonaj polano i drewniany znacznik, tylko że nie mam gwoździ. Drewniane kowadło, kowadło, kowadło dwa. Hmm. Kurde no. Co jeszcze możemy zrobić? Coś, co nie wymaga skład drewna, ale skład drewna mamy. Kozioł, kozioł mamy. To wszystko wymaga gwoździ.
Nie pamiętam skąd się... O, mamy piec jakiś. I mamy dziesięć na czternaście. Czyli musielibyśmy pokopać, ale chodźmy, wiecie co? W związku z tym, że mamy małą energię i mało H P, chodźmy się przespać. Czuję się świeżo, okej. Dobra, dziś jest dzień bodajże Panny Wdzięczki. Tak. Ale Panna Wdzięczka nas nie interesuje, bo my idziemy kopać kamienie, bo widzę, że możemy bodajże zrobić chyba piec, jak mi się dobrze zdaje. No i pasowałoby też coś yy, zacząć gotować. Są tu jeszcze jakieś duże kamienie? Są. Dobra, ile mamy tego kamienia? szesnaście, to wystarczy nam. Z tego co pamiętam. Buduj. Tak jest. Możemy zrobić piec. Tego nie możemy, tego, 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 tego. Dobra. Stawiamy piec. Pierwszy piec. Mhm. Czyli piec musi być tylko tu. W sumie dobrze, że się przeszłem tam za, za dom. Ok. Paliwo z patyków. Oho, dwadzieścia pięć to jakby potrzebujemy. Ok. I teraz... Dobra, no tu niech się wypala. Tylko że tu mogę zrobić jeszcze lepsze paliwo. Aha, z węgla albo z opału. A jak to zrobić to z opału? Hm. Opał. Aha, wykonano przy kloc do rąbania. Tu jest polano opół. Polano opół.
Kamień szlifierski. Tu mam, mam opół, mam drewniany patyk i mam... Dobra, to te patyki sobie weźmy wszystkie. Możemy jeszcze dodać tutaj tych patyków. Okej, niech się nam sztabki wytapiają. A. A dobra, już zacząłeś kopać ten kamień, to go wykop. I teraz będziemy zbierać jeszcze patyczki, żeby można było... A właśnie, chodźmy jeszcze popatrzeć na ten ogród, bo dostaliśmy pozwolenie. Obejmij w posiadanie pusta grządka kwiatowa. Dobra, na razie wybudujmy na razie wybudujmy trzy. No i tak nie mamy za bardzo nasion, ale myślę, że kiedyś tam się rozwiniemy w tym temacie. Tu co jest? Buduj ogród, ale to tego nie zrobimy. Martwią mnie te gwoździe. Buduj. Aha, krematorium. A czekajcie, a techniki? Łagodny rzeźnik. Nie mam tych punktów. Teologia, proste nagrobki. Aha, obrabiarka kamienia. Ale my nie mamy czegoś takiego. Okej, co jest dalej? Pisarstwo. W pisarstwie nie ma nic. Rolnictwo. Przesadzanie. Pszczelarstwo. No, mógłbym iść w pszczelarstwo, tylko że... Hmm. Kowalstwo. O. Jest. Odblokuj. No. Pięknie. Odblokuj. Ok, co tu mamy? Proste i pyszne, czyli tu mamy przepisy. No i teraz mi się to podoba. Wracamy do, do domu. Bo teraz mi się wydaje, że będziemy mogli coś już bardziej zrobić.
Hmm. Tak, jest drewniane kowadło. I mamy kloc do rąbania. Tu postawimy. I drewniane kowadło postawimy tu. Ok. Wykonaj. Możemy zrobić opał, drewniany klin. No proszę bardzo. I tu mamy znaczniki. Kloc do rąbania, drewniane kowadło, gwoździe. No, no to... Hmm. A czekajcie, czy to się wypala, czy się nie wypala, bo nie rozumiem. Aha, potrzebujemy opału. Wiecie co? Skoro tu już jestem, zróbmy jeden opał. I zaraz pójdziemy spać. Dołożymy. Wykonaj. Ok. dwadzieścia pięć. Sztabka żelaza. Surowy kawałek żelaza kuty w kształcie sztaby. W kształcie sztaby. Tylko że... Aha, bo to jest ze złomu, a to jest z rudy żelaza. Teraz rozumiem. No, mogę jeszcze dołożyć opał z patyków. I w sumie chodźmy spać. Będziemy już kombinować jakieś te znaczniki, nieznaczniki. Czekajcie, napiję się wody, to, tak jak mówiłem, zaschło mi w gardle. Nagrywałem wzory w Mine czterdzieści pięć minut. Trochę się tam nagadałem. Okej, teraz tak. Mamy jeszcze trochę tego. Ale szczerze powiedziawszy, ja nie widzę. Chyba że mi to od razu do skrzynki wpada. Nie no, ale czekajcie. No ruda żelaza tu jest. Zielona galareta. To to weźmy ze sobą, bo to jest do gotowania. Kamienny zestaw naprawczy. O, proszę bardzo. Hmm.
Czekajcie, bo ja... A, pomyliłem sobie skrzynki. To zabieramy stąd. Opół niech zostanie. Ja chcę teraz do tej skrzynki dołożyć. W sumie pasowałoby zacząć coś też gotować, tylko że tu też jest potrzebny opał, a na razie nie mam z czego, więc chodźmy zrobić opał z. Z tego związku, że mamy jeszcze... Czekajcie. Opał. Potrzeba... Aha. Potrzebujemy jedno polano. Dobrze, pracujemy. Teraz tak. Yy, no to opał. Pierwsze. Trzeba coś sobie. Dobra. I teraz możemy sobie coś zrobić do jedzenia, tylko tak. Smażone grzyby. Pieczeń. Skrzynia, ale ja mam mięso. Nie rozumiem, mam dwa mięsa, a czemu nie mogę zrobić tego? Nie rozumiem, a grzyby mi łapie. Dobra. Grzyby się będą robić. Yy, dobra, co my potrzebujemy? Gdzie się robi tak? Tu się robi gwoździe. I to się robi z tych sztabek, tylko że bohater. Ja dalej nie widzę w moim ekwipunku sztabek. Dalej nie widzę w moim ekwipunku sztabek żelaza. Ani nie widzę go. A czekajcie. Chyba że nie wiem, czy nie wrzuciłem tych. Aha, dobra. Teraz się przepala. Mm, dobra, to teraz tak. Mm, myśmy chyba nie mogli tam zrobić tego. Tutaj pasowałoby też zrobić ten.
Mhm. Krematorium, czyli dalej nie mamy nic z krematorium. Nie możemy na razie palić ciał. Okej. Tu jest kamień szlifierski, to wiem. Tu jest polano i opół. I tu są znaczniki, ale ten znacznik potrzebuje gwoździ. Tu możemy wykonać gwoździe i proste części z żelaza. I tu możemy wykonać opał, drewniany klin. Aha, i to z tego przerabiamy opał. Z, z jakichś drewnianych krzyży, znaczników i, i tak dalej. Okej. A co do pusta grządka kwiatowa. Zasadź. Mhm. Tylko że my nie mamy nasion. Weszliśmy w posiadanie, tylko że nie mamy nasion. Dobra, chodźmy popatrzeć, czy się zrobiły grzyby. Tak jest. I co? Grzyby się przepaliły, ale no niestety nie mamy więcej grzybów, żeby zrobić, ale mamy coś takiego jak... Tu są grzyby, tu są grzyby i, i tu są grzyby. Okej. To myślę, że jeszcze możemy zrobić jedne te grzyby zasmażane, czy jak to się tam nazywało. Kogo w ogóle był dzień dzisiaj? Postacie. Szczerze? Nie wiem. To jest biskup, to jest bodajże wdzięczka. Czy to nie jest czasem kupiec? Tak, chyba był dzień kupca. Tylko że myśmy z nim nie porozmawiali, ale okej. Możemy zrobić następne grzyby, będziemy mieć jakieś żarcie. Będziemy ustawieni. Dobra, tutaj nie mogę zrobić jeszcze nic. Ale mogę zrobić tak. Opał myślę, że się przyda. Wrzucimy tam do pieca. Co, nie mogę korzystać z pieca, jak są cztery T? No nie. Ale mam przy sobie bodajże już jest sztabka żelaza. Wykonaj gwoździe. Proszę bardzo.
Drewniany znacznik. I wykonujemy cztery drewniane znaczniki. Także dzięki temu, dzięki temu na pewno będzie wszystko ładnie, fajnie. Już troszkę lepiej będzie na naszym cmentarzu. Ale w związku z tym, że idzie noc i grzybki się nam zrobiły. O, a tu jest, aha, tu też jest do gotowania. Surowe ciasto. Słodkie ciasto, kanapka. Surowe krojone mięso. Aha. Czyli mogę to pokroić. No tak, bo ja mam zawalony ekwipunek. Co mógłbym tu rzucić? A rzućmy krew i rzućmy ten tłuszcz, ok. I teraz mogę zrobić bodajże pieczeń. Ok. Czyli jakieś żarcie będziemy mieć. Dobra. Idziemy spać. Także to będzie koniec dzisiaj tego odcinka. Troszkę żeśmy zrobili. Doszłem już do tego mniej więcej, o co chodzi w tej grze. No wiecie, grało się trzy lata temu. Także nie wiem, czy był zapis, czy nie. Ale chyba tak. O, i mamy pieczeń. Cztery pieczenie nawet. Dobra, sztabka żelaza. Myślę, że zrobimy sobie jeszcze te proste części i na tym skończymy. Także dzięki za to, że jesteście, że oglądacie. Mam nadzieję, że seria przypadnie Wam do gustu, bo naprawdę gierka jest fajna, fantastyczna. Dużo craftingu, dużo alchemii, dużo pracy z ciałami, operacje, nie operacje. Także mam nadzieję, że się będzie podobało. Mam nadzieję prowadzić tą serię aż do końca. Także trzymajcie się. Cześć.